Pokażę Wam dzisiaj, czym jest emulacja filmowa i w jaki sposób uzyskać filmowy look przy użyciu Dehancera w wersji Pro. I postaram Wam się przedstawić jego wszystkie możliwości w praktyce oraz odpowiemy sobie na pytanie, dla kogo jest ta wtyczka i czy w ogóle warto się nią zainteresować. I teraz uwaga, spoiler, ja po miesiącu testów mogę śmiało stwierdzić, że wtyczka jest bardzo warta zainteresowania, ale żeby nie było tak kolorowo, wtyczka ma też swoje wady, o których zaraz Wam opowiem. W sumie Wy też nie macie nic do stracenia, bo Dehancer przygotował dla Was specjalną ofertę. Przez 2 tygodnie możecie korzystać z niego zupełnie za darmo, bez podawania danych karty kredytowej i tak dalej. A później, jeśli wtyczka Wam się spodoba, no to z kodem DEMI10 kupicie go sobie nieco taniej. Wszystkie linki oraz kod rabatowy znajdziecie oczywiście w opisie, a my w tej chwili przechodzimy już do właściwej części filmu, w której pokażę Wam kilka sztuczek i moje workflow. Zapraszam! Ja osobiście testowałem wersję dla DaVinci Resolve oraz Final Cut'a, ale wtyczka jest też kompatybilna z After Effectsem i Premiere Pro. Wszędzie proces wygląda tak samo. Funkcje Dehancera. Funkcji jest naprawdę wiele, dlatego teraz wymienię tylko te najważniejsze z nich. Profile filmowe. Dehancer oferuje masę profili filmowych pozwalających nam uzyskać bardzo pożądany analogowy look. Przewijacie je sobie dosłownie jak filtry na Instagramie, tylko tutaj faktycznie ma to sens, bo one po prostu działają. Jest to istny Disneyland dla filmowców. Jeśli odpowiednio przygotujecie obraz, to 90% z nich faktycznie znajdzie swoje zastosowanie. Kultowy Kodak Gold 200, Ektachrome, Cinestill 800T, no jest tego tutaj naprawdę całe zatrzęsienie i jest w czym wybierać. Film print. Efekt ten imituje wywoływanie filmu w sposób analogowy na papierze, czyli nic innego jakbyście poszli do ciemni, wywoływali negatyw i dzięki temu film ma taką dodatkową teksturę, fajny kontrast, barwę, no po prostu musicie sami sprawdzić. Ciężko jest mi to opisać moimi własnymi słowami, bo funkcja ta jest naprawdę bardzo unikatowa, nie widziałem jej nigdzie indziej.
Me up till the morning, feeling like I'm 2, 3, 'cause you know I'm zoning. Shawty got a wave, we been chilling by the ocean.
Ziarno filmowe. Co tutaj dużo mówić? Ziarno zawsze dodaje klimatu do produkcji, to z Dehancera Pro daje nam naprawdę dużo opcji. Ja dla przykładu nie przepadam za ziarnem w moich shadowsach, więc tam znacznie zmniejszam jego ilość i naprawdę jest to najlepsze ziarno, jakie kiedykolwiek dodawałem do swoich filmów. Efekt Bloom. Nie chcecie wydawać kupy pieniędzy na filtr pro mist dla waszych obiektywów? No to jest na to całkiem dobre rozwiązanie. Nie dość, że możecie zwiększać wasze highlightsy w postprodukcji, to jeszcze możecie modyfikować intensywność tego efektu dosłownie w każdej chwili kilkoma ruchami suwaczkiem, gdzie gdybyście nagrali ten materiał z filtrem, no to nie byłoby już takiej możliwości, żeby to cofnąć.
Efekt halacji. Halacja to istny game changer, jeżeli chodzi o filmowy look i przy tym bardzo dobrze współgra z efektem bloom. Na pewno widzieliście ten efekt na filmach w kinie i w ogromnym uproszczeniu są to czerwone obramowania, które gromadzą się wokół źródeł światła, ale nie tylko, bo skóra też może wyglądać przy tym bardzo fajny filmowy sposób. W ostatnim czasie wykorzystano ten efekt również w klipach Kubana.
Żaden rywal już jokerów nie ma w talii, ani kleju, ani puncha, ani genów mojej matki.
Jeśli używacie profilu płaskiego takiego jak S-Log, C-Log, HLG3 i tak dalej, niezależnie jaki by to nie był profil logarytmiczny, to przed przystąpieniem do pracy w Dehancerze musicie przeprowadzić konwersję obrazka do Rec 709, czyli jakby to prawdziwy Polak powiedział do Rec 709. Dla osób, które nie wiedzą, czym jest profil płaski, zastanawiają się, dlaczego ten obraz jest w tej chwili taki paskudny, wyszarzony, przepalony i tak dalej. Słuchajcie, rejestrowanie materiałów w profilu płaskim daje nam o wiele więcej możliwości w postprodukcji i przede wszystkim większy zakres tonalny, generalnie wyższą jakość naszych materiałów, jeżeli podczas rejestracji obrazu zachowamy odpowiednie ISO. Możemy przekonwertować ten materiał na Rec 709 jednym kliknięciem. Patrzcie, ja tutaj korzystam ze swojego autorskiego luta. W tym momencie wygląda to już całkiem nieźle, ale trzeba przeprowadzić jeszcze małą korekcję kolorów, co jest bardzo istotne, zanim wprowadzimy nasz obraz do Dehancera. W tym celu wybieramy zakładkę Color, Color Wheels i mega istotną sprawą jest to, że musimy nasze Color Wheels dać tutaj przed LUT. To jest bardzo ważne. Ja bym podwyższył nieco highlightsy. No i wygląda to już całkiem, całkiem nieźle. White balance jest dobry. W tym momencie robię to na oko, ale to jest tylko na potrzeby tego poradnika. Jest dobrze, ale musimy popracować jeszcze nieco nad naszymi skin tonesami. Dlatego wybieramy zakładkę efekty, maska, nakładamy maskę na nasz obraz, rysujemy sobie taki placek na naszym policzku gdzieś na twarzy i klikamy prawym na nasze waveformsy, żeby wybrać Vectorscope i ta linia pokazuje nam skin tony, jak powinny wyglądać. Jeżeli jej nie macie, klikacie prawym, to i macie Hide albo Show Skin Tone Indicator. W tym momencie linia jest już widoczna. Wyłączmy sobie na chwilę maskę. Ważne jest teraz, żeby w zakładce Color wybrać Hue Saturation Curves. Wybieramy to sobie, przechodzimy tutaj i mamy tutaj taki mały kwadracik, który pozwoli nam selektywnie wybrać nasz odcień skóry. Add Color Mask. Robimy maskę.
I staramy się to wybrać tak, żeby tylko i wyłącznie nasza skóra była. Akurat tutaj Final Cut może mieć trochę problemów, bo to jest obraz 8-bitowy z A7 III, więc nie jest to idealne, dlatego polecam zwiększyć sobie tutaj softness tak na 35 mniej więcej. I w tym momencie dajmy sobie maskę na sam dół, włączmy ją ponownie. Jak widać, nasz skin tone nie jest idealny, dlatego zaraz wyrównamy to sobie hue versus hue z tej opcji, którą dodaliśmy przed chwilką. Musimy to dać nieco niżej i w tym momencie zbliżamy się już do tej linii. Ja lubię akurat przy swoim odcieniu skóry zostawić to nieco wyżej, bo tak wydaje mi się, że w rzeczywistości wyglądam. No i w tym momencie mamy już gotowy obrazek po wstępnej kolor korekcji i możemy przystąpić do działania na Dehancerze. W zakładce ich efekty wybieramy Dehancera, nakładamy go sobie i bum! Jest tragedia. Jest tragedia, ale nie przejmujcie się tym zupełnie, bo trzeba odznaczyć wszystkie efekty, te tutaj ptaszki. Pierwotne ustawienia w Dehancerze są po prostu zbyt hardkorowe i w tym momencie możemy przejść już do omówienia wszystkich zakładek i pokolorujemy nasze nagranie. W pierwszej zakładce Input jako źródło wybieramy Rec 709 ze względu na to, że nasz obraz jest już po konwersji, a gdybyście nie mieli takiego luta autorskiego jak ja, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wybrać sobie swoją własną kamerę, na przykład Sony, Sony A7S III, Sony A7 III. No jest sporo tego, FX3 też się pojawiła, w kamerach mamy też oczywiście Blackmagica, Canona, w Canonie jest R5, M50, C70, no jest tego całe zatrzęsienie. Są też luty dla dronów od DJI, także jak latacie Maviciem, to można tutaj sobie bez problemu to wybrać, ale w tym wypadku wybieramy oczywiście Rec 709 i tak właściwie możemy przejść już do właściwego etapu kolorowania. Mamy coś takiego jak Defringe i ta opcja umożliwia usunięcie aberracji fotochromatycznej z naszego obrazu. No tutaj akurat przy tym obiektywie nie ma takiego problemu, więc nie włączam tej opcji. Kolejna zakładka to wspomniane przeze mnie wcześniej profile filmowe, czyli coś takiego jak filtry na Instagramie, to oczywiście z przymrużeniem oka, ale faktycznie troszkę tak jest, bo możemy tutaj sobie z listy wybierać te profile. Mamy Fuji Color C200 na przykład. Mamy tutaj Fuji Chrome Velvia 50. I już ten obrazek zaczyna powoli wyglądać. Ja z reguły sobie sprawdzam z 15, który siada i przystępuję do wstępnej kolor korekcji tak naprawdę. No wydaje mi się, że tutaj ta Fuji Chrome Velvia 50 całkiem nieźle wygląda. Zakładka Film Developer, ona się tutaj dosyć często przydaje.
Możemy zwiększać sobie kontrast, zmniejszać kontrast. Warto przy tym zaglądać sobie na swojego waveforma, żeby nic nie clippingowało. W tym momencie już zaczyna. Ja tak delikatnie bym nadał jeszcze troszkę kontrastu w tym momencie. Jeżeli chodzi jeszcze o te profile filmowe, to też mamy coś takiego jak push i pull. I to imituje rzeczywisty efekt naświetlania. Jak długo by ten obraz był naświetlany. Bardzo fajna opcja. Kompresja filmowa to jest coś takiego. Spójrzcie. Mam highlights na twarzy. Jeżeli włączymy tą kompresję filmową, to ona daje jeszcze taki bardziej analogowy look i kompresuje highlightsy do midtone'ów. Ja tak nie jestem może do końca fanem tego efektu, ale dobrze, dzisiaj na potrzeby tego poradnika możemy to zrobić. Oczywiście też możemy sprawić tutaj, żeby to było mniej widoczne lub bardziej widoczne. Taka wyjściowa wartość to jest 60. Dla mnie to jest troszkę za dużo. Ja bym poszedł w 40. White point. Można tu sobie zdefiniować ten white point właśnie, jak on ma wyglądać. Ok. Zakres tonalny. Tutaj bym nic nie zmieniał na ten moment. Expand to jest bardzo fajna też zakładka. Ona działa bardzo podobnie do czegoś takiego, jakby nam zwiększało to zakres tonalny, można tak powiedzieć troszkę w cudzysłowie, ale faktycznie to tak działa. Spójrzcie sobie na waveform i tutaj po prostu polega to na tym, żeby odpowiednio zbalansować sobie white point i black point, tak żeby nic nam nie clippingowało w tym momencie. No i jest moja ulubiona zakładka print. Mamy tutaj do wyboru tak naprawdę papier, na przykład błyszczący lub Kodak 2383. Bardzo fajna sprawa. Patrzcie, wybierzmy sobie ten błyszczący papier. No i ten obraz staje się już taki coraz bardziej charakterystyczny, nie? Można sobie podwyższyć nieco ekspozycję albo zmienić kontrast tonalny. Ja bym to nieco jednak podwyższył. I super opcją tutaj jest też Analog Range Limiter. To nam symuluje jeszcze taki sprany look, który faktycznie wygląda najbardziej analogowy. Podoba mi się to. Może później z tego zrezygnujemy na rzecz ziarna, zaraz zobaczymy. Zakładka Color Head, którą właśnie aktywowałem, to nic innego jak możliwość bawienia się magentą. Proszę bardzo, mamy do wyboru zieleń, magenta, cyjan i tak dalej. I mega fajną opcją jest też to, że na przykład do highlightsów możemy dodać sobie tutaj troszkę na przykład ciepła i działa to naprawdę znakomicie. Do shadowsów na przykład niebieski widzicie, ale na pewno nie będziemy tego aż w tak hardkorowy sposób robić.
Ja lubię na przykład taki cieplejszy look. Wygląda to całkiem fajnie. Można dodać ziarna, o którym wcześniej mówiłem. Nie przestraszcie się na początku, bo mamy tutaj wersję analogową, którą mega polecam, ale warto dodać sobie tutaj positive i to jest absolutny game changer, bo ziarno nie jest już wtedy takie agresywne. Ja tutaj przede wszystkim zmniejszyłbym jego ilość, tak myślę, że do 8, coś takiego. Rozdzielczość filmu ja tu zawsze daję 100 i przede wszystkim zmniejszam też ilość ziarna w shadowsach, gdzieś na poziomie 20 i wtedy zdecydowanie lepiej to już zaczyna wyglądać. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy wrócili do naszej zakładki Color Wheels i tutaj na przykład dodali sobie troszkę highlightsów. Warto to sobie jeszcze zrobić przede wszystkim, bo nie wszystko zrobiłem w tym Dehancerze, a jeżeli to jest przed lutem, to daje na pewno lepszy efekt. I teraz wyczekiwana długo przez każdego halacja. Możemy ją tutaj włączyć i obrazek staje się taki bardziej czerwony. Musicie to zobaczyć. Gdzieś tutaj pojawia się to na naszej skórze i na highlightsach. Odzoomujmy to sobie. Zakładka dodaje naprawdę super możliwości. Można sobie ograniczyć liczbę źródeł tej halacji i tak dalej. Mamy do wyboru maskę i dzięki temu, jak source limiter ustawię na 0, no to jak widzicie, halacja występuje praktycznie wszędzie. Możemy nasilić dyfuzję tej halacji. Proszę bardzo, zrobić jakiś taki hardkorowy efekt. Wyłączmy na chwilę maskę i zobaczmy, jak to wygląda w tym momencie. <laughs> Wyglądam jak jakiś umpa-lumpa w tym momencie. Albo jak Super Saiyanin. Dlatego no, nie polecam tego robić aż tak hardkorowo. To jest tylko w ramach pokazania możliwości tego plugina. Fajny smaczek naprawdę może to dodać do filmu. I super opcją też jest hue, bo dlaczego ta halacja musi być czerwona? Możemy ją oczywiście zmieniać dowolnie. Jest to tak naprawdę kwestia dłubania i doprowadzania tego obrazka do perfekcji. Dlatego teraz przejdziemy już do Bloom, który fajnie współgra z efektem halacji, który rozmywa nam wszystkie highlights. No tutaj jest akurat też dosyć hardkorowy efekt na ten moment, dlatego warto włączyć sobie maskę i sprawdzić. Ustawiamy sobie source limiter trochę wyżej, żeby nie było aż tak hardkorowo, że wszędzie się to pojawia. Ja bym na pewno dyfuzję zostawił w granicach 70. Amplify można troszkę zmniejszyć, żeby to nie było aż takie hardkorowe. I rzućmy okiem. Proszę Państwa, no i obrazek jest coraz mniej cyfrowy. Naprawdę zaczyna to wyglądać mega przyjemnie. Winieta, standardowo można narzucić winietkę. Ja czasami lubię. Film Breath Szczerze powiedziawszy, z niej jakoś tam nie korzystałem. Gateway też jakoś nie była im potrzebna. No i można też wygenerować swojego własnego luta. To też jest fajna opcja. LUT nie obejmuje, z tego co pamiętam, halacji, blooma i graina, ale wszystkie te inne kolorki można sobie jak najbardziej przekonwertować na swój własny LUT, z tego co wiem. W razie czego poprawcie mnie w komentarzu. Na ten moment obrazek prezentuje się w ten sposób, ale ja bym jeszcze tutaj podziałał coś przy niebieskim. Dlatego wejdźmy jeszcze w zakładkę Hue, Saturation Curves i wrzućmy to sobie bezpośrednio przed Dehancera. Wypróbkujmy go sobie tutaj w ten look mniej więcej niebieskiego. Coś takiego. Oczywiście też, żebyśmy nie przesadzili. Fajne w Dehancerze jest też to, że w tym momencie, pomimo tego, że pokolorowaliśmy sobie już ten materiał, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zmienić sobie Fujichrome Velvia 50 na coś innego. No i od razu to też wygląda w zupełnie inny sposób.
I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no.
Naiwnym byłoby myśleć, że istnieje rozwiązanie idealne, które rozwiąże wasze wszystkie problemy, aczkolwiek Dehancerowi do ideału jest naprawdę bardzo blisko. Z rzeczy, do których mógłbym się doczepić, to na pewno fajnie byłoby mieć płynniejszy podgląd w trakcie pracy, ale nie mam o to jakiegoś ogromnego żalu, bo mój sprzęt nie jest topowy, pracuję na podstawowym MacBooku z 2020 roku z procesorem M1 i z zaledwie 16 GB RAMu. Oczywiście bez najmniejszych problemów zmontowałem na nim całą recenzję, którą właśnie oglądacie, aczkolwiek gdy dodacie wszystkie efekty typu bloom, halacja i ziarno, no to musicie chwilkę odczekać, żeby podgląd się wyrenderował. Ja zdecydowanie wolę taką opcję niż przerzucać ponownie wszystkie materiały do DaVinci Resolve i tam je kolorować. Bardzo się cieszę, że od dzisiaj mogę już robić wszystko w Final Cutie. Na sam koniec dodam, że cała recenzja była kolorowana przy użyciu Dehancera, a materiały zarejestrowałem Sony A7 III w 8 bitach, tak więc najprawdopodobniej z tych kolorów można by było wyciągnąć jeszcze więcej, chociaż mnie efekt w zupełności zadowolił, a materiały 10-bitowe możecie sprawdzić, bo nagrywałem je właśnie dronem DJI Mini 3 Pro i już mieliście szansę je zobaczyć. Odpowiedzmy sobie na pytanie, dla kogo jest ta wtyczka. I tutaj nasuwają się dwie grupy odbiorcze: profesjonalni koloryści i osoby, które dopiero wchodzą w ten świat. Czy profesjonalni koloryści mogą skorzystać z Dehancera? Moim zdaniem tak. Pamiętajmy, że w dzisiejszych czasach najważniejszą walutą jest czas, a te efekty były naprawdę niezłe i znacznie przerosły moje oczekiwania. Czy Dehancer jest dla osób początkujących? Moim zdaniem każda osoba, która wchodzi dopiero w ten świat, bez problemu ogarnie to wszystko. Kwestia kilku suwaczków, zrozumienia wszystkich funkcjonalności i można uzyskać błyskawicznie super efekt. I przypominam, że w tym momencie możecie to sprawdzić na swoich własnych filmach, bo trwa aktualnie promocja, w ramach której przetestujecie Dehancera zupełnie za darmo przez najbliższe 2 tygodnie, a później, jeśli Wam się spodoba, to kupicie go znacznie taniej z kodem DEMI10. Ja już się z Wami żegnam, ja jestem Demi Filmuje i do następnego. Cześć!